Jeżeli miałbyś do wyboru jedna uncja złota albo jeden bitcoin, co byś wybrał?
Bitcoina.
Super, dzięki. Siemanko, z tej strony Władca Monet, a to jest kanał Cashify. Siemanko, słuchaj, czy słyszałeś już kiedyś o kryptowalutach?
No, słyszałem.
Czy wiesz cokolwiek na temat kryptowalut?
No słyszałem.
Czy słyszałeś coś o kryptowalutach?
No słyszałem.
A co słyszałeś?
No, że są, ale tak to.
Bitcoin?
Jakieś jeszcze?
No nie bardzo.
Bitcoiny na pewno. No i nie wiem w sumie.
A potrafisz wymienić jakąś kryptowalutę oprócz bitcoina na przykład?
No są te takie różne śmieszne, na przykład ten GigaChat chyba teraz jakiś jest.
O, GigaChat jest, zgadza się, zgadza się. A masz jakieś krypto, coś tam posiadasz? Nie wiem.
Nie, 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 nie bawię się w takie rzeczy.
Okej.
Jakieś różne.
A czy ktoś z na przykład z twoich kolegów tam, bo ty chodzisz do szkoły średniej, tak?
Tak.
A czy kojarzysz, że ktoś z twoich kolegów na przykład, nie wiem, handluje memecoinami, w ogóle interesuje się kryptowalutami?
No brat mojego znajomy, znaczy znajomy mojego brata właśnie zainwestował w młodym wieku i auto kupił i w ogóle rzeczy za kryptowaluty. Więc można zarobić.
Czyli według ciebie jak warto inwestować i tradować?
No jak się ma wiedzę i no jest się inteligentnym, to na pewno.
A jakbyś na przykład powiedzmy zarobiłeś 10 tysięcy złotych, nie? To dywersyfikowałbyś się jakoś, czyli generalnie powiedzmy byś sobie inwestował złoto, srebro czy krypto?
Bardziej złoto.
Złoto z tytułu stabilności czy z tytułu...
Raczej stabilności. Krypto z tego, co słyszałem, no nie śledzę, ale no potrafią ludzie stracić, tak?
Teraz 11 koła za uncję.
No teraz 11, tak jak mówi tu kamerzysta, 11 tysięcy za uncję. A skąd zdobyć środki? No tak jak w twoim wieku, tak żeby dobrze jakby przykombinować i wiesz, no mama nie da, tata nie da, ty musisz sam radzić sobie, znaczy musisz radzić sobie sam, to...
No to różne są, można, nie wiem, coś tam popytać u znajomych, coś wyczyścić, umyć, posprzątać. No też niektórzy różne inne sposoby wykorzystują.
Czyli radzisz sobie, jakbyś chciał zainwestować.
Nielegalne. No ja sobie radzę, ja sobie radzę.
No dobra. Czy słyszał pan może o kryptowalutach?
Słyszałem.
A co pan słyszał?
No wszystko, co trzeba wiedzieć, tak?
Czy jest pan entuzjastą w takim razie?
No, jakiś czas byłem dłuższy, to teraz jakoś tak sceptycznie do tego podchodzę.
Szanowni Państwo, po waszej lewej stronie, a mojej prawej możemy zauważyć obecne wzrosty różnych kryptowalut. Dla przykładu mamy ENA 21,5%, mamy AAVE, mamy Ray, mamy tu WorldCoin, a właściwie World, przepraszam, obecnie, mamy Neiro, mamy PP i mamy Ethereum. Także po tej stronie zielono, lecz po tamtej, po której już nie widzicie, kryptowaluty takie jak KAS, Gold, SUI, wszystko już spada. Tyle z obecnych wiadomości i lecimy dalej z sądami. Czy jest pan z tych, podejrzewam, holderów bądź traderów z kiedyś, czy Bitcoin był jakiś na wallecie?
Tam kiedyś miałem, tak, coś tam miałem.
To super. Dwa szybkie pytanka. Czy słyszał pan może o kryptowalutach?
Nie, nie słuchałem.
Nie słyszał pan? Nie interesuje pan rynkami finansowymi?
Nie.
A co pan woli? Butelkę wódki czy bitcoina?
<laughs> Jakie jest Pana zdanie na temat kryptowalut? Czy jest to przyszłość finansów, czy raczej chwilowa moda? Na ten moment.
Mhm. Znaczy no to jakaś tam przyszłość na pewno będzie, jakaś przyszłość będzie, tak? Ale tak do końca nie widzę tej realnej użyteczności poza takim przechowywaniem czy czymś takim jak złoto, tak? No.
Posiadasz jakieś kryptowaluty?
Wiesz co, aktualnie nie, aktualnie nie. Nie.
Ale coś tam tradowałeś, flipowałeś?
Próbowałem, miałem zamiar, ale czasu brakło.
Jasne, a powiedz mi takie jeszcze jedno pytanie, czy uważasz, że kryptowaluta to jest taka chwilowa moda, czy to jest faktycznie moneta, właściwie waluta, która w przyszłości może sporo namieszać?
Myślę, że moim zdaniem może się utrzymać, w sensie to nie jest raczej chwilowe, tylko raczej taki trend, który zostanie.
Sławek Mentzen napisał na temat strategicznych rezerw w Bitcoinie.
Mhm.
I teraz pytanie, jesteś za, jesteś przeciw, a jeżeli za, to ile procent? Na pół procent, procent? Ile powinniśmy tam jakby trzymać rezerwy?
Raczej na ten moment jest, jeżeli nie wiemy, że to będzie aż tak stabilne, nie powinniśmy trzymać to.
Jasne, a w przypadku, gdyby była tam jakaś odpowiednia osoba do flipowania tym Bitcoinem, czyli taniej kupić, drożej sprzedać?
Wiadomo, jak to jest w spółkach rządowych. <laughs> Może być ciężko.
No jasne, jasne, jasne.
Póki to nie będzie aż tak stabilne, myślę, że to nie jest aż taki dobry pomysł.
Ale tu rozmawiamy na przykład o 1% takiej rezerwy.
A jeżeli 1% faktycznie?
Myślę, że warte ryzyka, warto na pewno analitycy powinni to przeanalizować, czy to ryzyko jest warte podjęcia, czy nie.
Na razie jeszcze żadnej nowej technologii na ten temat nie powstała, żeby bezpiecznie przechowywać kryptowaluty tak naprawdę. Tak.
Jasne, jasne. Fajnie, że mam tu doświadczonego rozmówcę akurat tej materii, fajnie. Co sądzi Pan na temat możliwości regulacji rynku kryptowalut przez rządy?
Znaczy, no wiadomo, to jest jakby z jednej strony sprzeczne z całą ideą kryptowalut, z drugiej strony, no tak jak mówię, to jak się te instytucje są nie są regulowane, no to rodzi olbrzymią potencjał do przekrętów w takich instytucjach finansowych.
Mhm.
No to się raz okazało, tak samo było kiedyś na rynkach giełdowych, zanim powstały komisje papierów wartościowych, też to były takie bańki, które rosły i spadały i dopiero jak powstały komisje papierów wartościowych, ktoś zaczął to regulować i tak dalej, no nie można bez przerwy wszystkich oszukiwać, no to zaczęły te rynki się stabilizować i powstało coś takiego dłuższego, trwalszego. Więc no tutaj jest jakby trochę sprzeczne, tak? No i teraz widzimy to na przykład na przykładzie Bitcoina, który no teraz bardzo super rośnie, prawda? Ale rośnie dlatego, że przejęły to instytucje finansowe i tak naprawdę ETF-y, tam Michael Saylor, tak, który tam zadłuża się i tak dalej.
ETF-y. Mhm. BlackRock.
No i ale tak jak naprawdę nie ma takiego, to nie jest tak, że teraz na bitcoinach jest, na samej sieci bitcoina się tak dużo dzieje i tak dalej, Ethereum, DeFi i tak dalej, tylko się dzieje, no po prostu rynek finansowy to przejął, no i sobie taką nową spółkę giełdową znaleźli, którą można pompować, a która nie ma żadnej wyceny, bo nie można na to narzucić wyceny, każdą można rzucić.
No i widać, że w ten sposób zregulowany bitcoin oczywiście jest już atrakcyjny dla szerszych mas, tak?
Kilogram złota czy jeden bitcoin?
Jeden bitcoin.
Super, dzięki bardzo.
Dzięki.
Trzymajcie się, na razie.
No nie, no pewnie wolałbym bitcoin, tak, wolałbym bitcoin oczywiście.
No to bitcoin. Dobra. Słyszałeś o jakichś kryptowalutach?
Słyszałem.
A jakie znasz?
No Bitcoin na przykład.
Więc pierwsze pytanko, co pan słyszał na temat kryptowalut?
No, słyszałem, że można alternatywnie jakoś inwestować i zarobić na tym sporo.
Można. Tak. Kilogram złota czy bitcoin? 1 kilogram złota czy jeden bitcoin?
No teraz Bitcoin chodzi po chyba 300, no teraz wzrósł w sumie. Złoto nie wiem, ile w sumie kosztuje teraz.
Podpowiem, 97 tysięcy dolarów kosztuje bitcoin obecnie.
No wiem właśnie. Ale znaczy, niby bardziej stabilne złoto, ale nie wiem, Bitcoin może nie wiem, nie orientuję się w cenie złota, więc to tak średnio trochę, ale
Okej, czyli bitcoin czy złoto?
no Bitcoina możemy wziąć.
Bitcoin. Dobra, super, dzięki bardzo w takim razie. A czy pan inwestował może? Jest pan inwestorem?
Nie, nie. Nie w kryptowaluty. Aha.
Okej, a jeżeli chodzi o jakieś inne rynki, metale szlachetne?
Metale szlachetne inwestowałem 2 lata, przez 2 lata w srebrne monety kolekcjonerskie.
I dużo pan ma?
No, nie wiem, uzbierałem tych monet, ich wartość z 70 tysięcy.
Nie, pan, nie musi pan mówić, żeby się nie zainteresowali.
No to nie, no to żadna tajemnica, no z 70 tysięcy mam zamrożone w tych monetach.
Okej. Okej. Okej.
Z tym, że na tą chwilę zmieniłem koncepcję, bo mi doradzono, że bardziej taką trafną inwestycją jest złoto, ok?
Nie,
I będę się pomału tych srebrnych monet pozbywał, tak?
Okej. Do you hear maybe about the cryptocurrency?
Yeah, I have some Ethereum.
Do you have Ethereum?
Yeah.
But so you are a holder.
Yeah.
Coś na temat...
Słyszałem coś o bitcoinach, prawda, że no boom taki z tymi bitcoinami, ale nie wiem za bardzo.
No, 97 tysięcy teraz dolarów, także no, także nieźle.
No tak, tak.
Ale tak wie pan co, na kanwie już tak rozmawiamy, coś tak człowiek od drugiego się jeden od drugiego się uczy. Pomysł Sławomira Mentzena, który jest jakby posłem Konfederacji, tam kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, wrzucił tweeta, którego tutaj mogę jakby pokazać, bo mam go przygotowanego, gdzie napisał o strategicznych rezerwach bitcoina.
Aha.
I teraz pytanie, czy miałoby to sens?
Aha. W skali kraju, żeby jakoś inwestować w te bitcoiny?
Tak. Tak, jako rezerwa strategiczna.
Jezu, no nie mam pojęcia. Wie pan co, ja jestem może bardziej takim tradycjonalistą i ja jestem bardziej za złotem. Że większy sens jest, wiem, że prezes Glapiński bardzo dba o to, żeby powiększały się te rezerwy złota i uważam, że to ma jakby jak największy sens.
Jasne. Okej. 1 kilo of the gold or the Bitcoin?
Good question. 1 kilo.
Which you prefer? 1 kilo of gold.
1 kilo.
Yeah.
I would say Bitcoin.
Bitcoin? Yeah, Bitcoin is the best. Okay, thank you very much. Uncja złota czy jeden Bitcoin?
Nie, uncja złota. Uncja złota, zdecydowanie, tak, tak.
Uncja złota. Okej. Pomimo ceny Bitcoina.
Ta cena, którą pan nie, no to bitcoin.
<laughs> Bitcoin, dobra.
Tak, jeśli taka przebitka, to bitcoin.
Tak. Uncja złota czy jeden bitcoin?
Jak ktoś sprzeda uncję złota za jeden bitcoin, no to biorę uncję złota, tak?
Nie, czyli uncja złota.
Uncję złota.
Dobra, super, dzięki bardzo. A na przykład na podstawie, na kanwie tego, co na przykład Sławek Mentzen napisał, bo tutaj też mamy oczywiście takie pytanie, o strategiczne rezerwy bitcoina. Czy byłby pan za albo przeciw?
Jestem za złotem, nie za bitcoinem.
Okej, ale jedno nie wyklucza drugiego.
Z zestawami.
A 1% na przykład takich aktywów?
Bo bitcoin to jest raczej fikcja elektroniczna, a złoto jest to
Czy słyszał pan coś o kryptowalutach?
No tak, znam.
A posiada pan może?
Nie, nie posiadam.
A co pan słyszał na temat kryptowalut?
Jeszcze raz?
Co pan słyszał na temat kryptowalut?
Że można na nich zarobić.
Dużo, mało?
No raczej dużo.
Raczej dużo. Czy słyszałeś o kryptowalutach?
Słyszałem.
A co słyszałeś?
Niewiele.
Okej, a proszę jeszcze mi powiedzieć, czy miałby pan zamiar kiedyś zainwestować w kryptowaluty?
Nie wiem, czy teraz to jest opłacalne. Parę lat temu było opłacalne, a teraz ciężko powiedzieć, czy to jeszcze pójdzie w górę.
No, zobaczymy. No, Bitcoin dzisiaj 97 tysięcy, także może do 100 dobije, do 100 tysięcy dolarów. Jest to, że tak powiem, cel i marzenie chyba wielu inwestorów. A proszę mi powiedzieć na temat regulacji. Czy jakby one powinny być uregulowane przez polski rząd mocniej?
Powinny w ogóle nie tylko przez polski rząd, ale w ogóle powinny być na świecie uregulowane.
A z jakiego tytułu?
Z takiego tytułu, żeby było w każdym kraju legalne i można było tym handlować normalnie tak jak zwykłą walutą.
A płatności krypto w sklepach?
Nad tym się nie zastanawiałem.
Okej, a ostatnie pytanie, bo pan się śpieszy, widzę. Kilogram złota czy jeden bitcoin?
Kilogram złota, tak jak mam w domu.
Tak jest, super, dziękuję bardzo. Czy słyszałeś może o kryptowalutach?
Tak, słyszałem.
A dobre rzeczy, złe?
Jakie rzeczy można słyszeć na temat instrumentów finansowych? No,
No, różne.
słyszałem mniej więcej wszelkie informacje.
Czyli i dobre, i złe, tak?
I dobre, i złe.
Dobra, super. A sam jesteś inwestorem może? Coś trzymasz?
Bardzo drobnym i naprawdę, nazwijmy to okazjonalnym, więc to
A memecoiny, bitcoin, alty?
raczej klasycznie Ethereum i Bitcoin.
Jasne. A złoto, srebro? Też inwestujesz? Też się interesujesz?
Od kiedy, nie wiem, czy nazwy markowe mogę wymieniać, od kiedy Revolut udostępnił
Możesz, spoko, no.
możliwość inwestowania w złoto, to przez chwilę miałem, ale potem zrezygnowałem.
Okej. A to jakiś czas temu też chyba ze 2-3 lata, nie? Temu jakoś.
No, coś takiego.
No, bo kryptowaluty to chyba wcześniej jeszcze były, ale oni też tak mieszali, bo tam było niejednoznaczne to wszystko.
Tam mieli zupełnie inną politykę na początku, było ciekawiej, no.
No właśnie. A słuchaj, teraz szybkie pytanko. Jakie jest twoje zdanie na temat kryptowalut? Czy uważasz, że to przyszłość finansów, czy raczej chwilowa moda?
Nie no, to już chyba czas udowodnił, że to nie jest chwilowa moda. Myślę, że to jest składnik przyszłości, ponieważ raczej takie instytucje jak państwa czy banki centralne nie odejdą od twardych walut, ponieważ jest to zbyt, nazwijmy to, usadowione w kulturze i ludzie raczej nie przejdą ściśle na wirtualne waluty, ale mam wrażenie, że jest to bardzo dobre uzupełnienie zarówno portfeli inwestycyjnych, jak i może również inwestycji państw lub większych instytucji.
Jasne. A co do regulacji, na przykład jakie masz zdanie? Czy kryptowaluty powinny być uregulowane rządowo, czy jesteś przeciwnikiem?
No, ideą kryptowalut jest brak regulacji centralnej, więc moment, w którym byłyby uregulowane centralnie, trochę by negował Tą dowolność i w sensie i tę blokowość i samą ideę, więc mam wrażenie, że to nie jest droga.
Tak jest. Samą ideę, tak, tak. Okej. Uncja złota czy jeden bitcoin?
No litości, no jeden bitcoin.
A, dobrze, dobrze. Super.